W sobotę 11 czerwca warszawski Park Agrykola zamienił się w miasteczko ekologicznej i bezpiecznej jazdy. Uczestnicy pikniku dowiedzieli się, jak jeździć w sposób bardziej przyjazny dla środowiska i jak radzić sobie w trudnych sytuacjach na drogach. Dużym zainteresowaniem cieszyły się symulatory zderzeń i dachowania. Dzięki nim można było na własnej skórze przekonać się, jakie siły działają na uczestników kolizji drogowych. Również do symulatora wyścigów ustawiały się kolejki chętnych. W trakcie eventu można było również obejrzeć wóz strażacki z pełnym wyposażeniem i dowiedzieć się od strażaków, jak wygląda praca przy wypadkach. Ważną częścią wydarzenia były profesjonalnie przygotowane szkolenia pierwszej pomocy dla dzieci i dorosłych.
Halo, słyszy mnie pan?
Tak, słyszę, spokojnie.
Musimy cię ewakuować z samochodu. Może pan ruszać nogami, czy bolą bardzo?
Pomogę trochę, mogę.
Dobrze, proszę pomału.
Co się stało?
Mogę cię prosić o pomoc? Przyjdź proszę, dobrze? Dam ci takie rękawiczki, ok? Załóż na ręce. Weźmiemy, słuchaj, opatrunek. Mamy takie mniejsze gaziki. Tak, jałowe. Przykładamy na ranę tutaj bezpośrednio. Potrzymaj palcem, żeby nie spadło. Jak powiem, żebyś puścił, to wtedy puścisz, ok? Puść teraz. Dzięki.
AdrenaLTika wraz z AXA Direct przygotowały inscenizację wypadku z ucharakteryzowanymi uczestnikami. Chętni, których nie brakowało, mogli z pomocą instruktorów przećwiczyć kolejne czynności niezbędne przy zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz pomocy poszkodowanym. Przygotowane zostały inscenizacje wypadku z udziałem samochodu, jak i motocykla. Można było przećwiczyć resuscytację wykonywaną zarówno bez sprzętu, jak i z automatycznym resuscytatorem.
Jeżeli mamy nieprzytomnego, nieoddychającego, rozpoczynamy resuscytację. Resuscytacja to jest uciskanie klatki piersiowej. Ręce układamy na mostku, na środku klatki piersiowej. Pochylamy się tak, żeby nasze ręce tworzyły kąt prosty z ciałem poszkodowanego. Mocniej się trzeba jeszcze wychylić. Ręce proste w łokciach i uciskamy na głębokość około 6 cm z częstotliwością około 100 razy na minutę. Troszeczkę głębiej.
Organizatorzy zadbali również o atrakcje dla najmłodszych. Dzieci mogły zapoznać się z prostymi technikami pierwszej pomocy na misiach, dowiedzieć się o tym, jak istotne jest bezpieczne zachowanie na drodze i otrzymać dyplom małego ratownika. Piękna pogoda sprzyjała spędzaniu czasu na świeżym powietrzu. Do odwiedzających piknik dołączali więc przechodnie spacerujący po parku Agrykola. Organizatorzy zadbali, żeby wszyscy zebrani, bez względu na wiek i zainteresowania, mogli dowiedzieć się czegoś o bezpieczeństwie i ekologii jazdy.